Witam. Dzisiaj chciałbym rozwiązać problem w Volkswagenie Multivanie T cztery. Jest taki problem, że manetka zmiany świateł z długich na krótkie, z krótkich na długie robi psikusy takie, zaraz Wam pokażę, o co chodzi, że czasem mm, włączając światła długie nie włączają się, tylko gasną całkiem. Później przełączając na krótkie, czasem jest reakcja, czasem nie ma tej reakcji i będę próbował to rozwiązać. Rozbieram, no, ściągam kierownicę, ściągam po prostu manetkę, rozbiorę ją i zobaczymy, co tam się dzieje w środku. Kierownica ściągnięta, manetka odkręcona. Chcę jeszcze zobaczyć właśnie, jaka jest obecnie reakcja na, na zmianę. Także włączę się, odpalę silnik. Włączę światła. Obecnie są długie. E, krótkie teraz są. Teraz zmieniło. O, i znikły światła. Brak świateł. Przełączymy kolejny raz. Długie są. Krótkich nie ma. Długie są, krótkich nie ma. A poruszamy tą manetką, nic się nie dzieje. O! Przeskoczyło na krótkie, ale tak w pół manetki. Zobaczymy, co będzie w niej w środku. Manetkę mam rozebraną. Ogólnie jest cała zasyfiona. Poczyścimy to wszystko. Rozbierzemy też element, który odpowiada za zmianę świateł, bo to jest ten element pod tym trójkącikiem. Dostaniemy się do środka, też wyczyścimy wszystko. Sprawdzimy, czy on działa prawidłowo. I zobaczymy, co będzie, jak to wszystko się wyczyści i poskłada. Tak wygląda mechanizm zmiany świateł. Zasyfiony cały i może to jest powód tego, że nie chcę zmieniać światła. Tu jest taki dzyngielek, który przechodzi lewo-prawo, jak podciągamy manetkę. I on odpowiada za przełączanie właśnie prądu na krótkie, długie. I przypuszczam, że właśnie przez ten brud, przez ten syf ono działa nieprawidłowo.
Zobaczymy, wyczyścimy to i zobaczymy, co się będzie działo. Tu jeszcze zauważyłem jedną rzecz. Na stykach jest zaśniedziałe. Też to poczyszczę. Sprawdzę, jak jest dalej, gdzie to jest połączenie. I poczyścimy wszystko, żeby było dobre złącze. Znalazłem problem tej manetki. To jest ten cyngielek zmiany świateł. Zobaczcie, te są takie pełne, całe, a ten jest wytarty. sześćset tysięcy przebiegu robi swoje, więc takie części też się zużywają. Akurat mam z drugiej manetki już przełożony. Prawidłowo on wygląda, zaraz wam pokażę. W ten sposób nie jest powycierany. Zakładam i sprawdzę, czy będzie działać. Z drugiej strony tej obudowy jest jeszcze taki bardzo delikatny plasticzek. On chodzi tutaj prawo, lewo. Prawo, lewo. I on jakby robi za odbijanie tym, te łapki odbijają po prostu manetkę, żeby ona wracała na miejsce. I tak. Światła działają. Zrobimy testa. Tu są krótkie. Jeszcze nie założona kierownica, żeby sprawdzić. I tak, mamy manetkę poskładaną. Jak widać, teraz świecą światła krótkie. Przełączamy długie, krótkie, długie, krótkie. Wszystko działa. Manetka naprawiona, także super. Wszystko działa. Składamy E S P, kierownicę i po robocie.